Siemano, ogólnie jestem na kolejnym łowisku, na moim urlopowych wyjazdach. Miało być dwadzieścia cztery godziny, będzie czterdzieści osiem, ale nie będzie pełnych czterdziestu ośmiu, bo się będę musiał rano zwinąć. Tak około cztery godziny szybciej jak powinienem. Także takie są plany. Jestem na łowisku Lapwing. To jest tak pół godzinki drogi ode mnie. Wędki są w wodzie już pięć godzin i nic się nie wydarzyło, ale jest cisza ogólnie na stawie. Jest ogólnie raz, dwa, trzy, czterech, czterech jeszcze innych wędkarzy. Zobaczymy. Film sumowy. Mam nadzieję, że już widzieliście. Jest już na platformie, także zapraszam do oglądania. Gdzieś wrzucę tutaj kartę. I tak, o, zobaczymy. Tutaj jest bardziej karpiowo. Tu bym chciał karpia. Są takie karpie czterdzieści poundów. Ponoć. Dużo małych widać, tak podchodzą do powierzchni i ten, ale liczę na tego większego. Zobaczymy. A jak coś się będzie działo, to, to włączę kamerę, bo dopiero tak usiedziałem się, odpocząłem chwilę po rozkładaniu, bo myślałem, że będzie padać, bo chmury tam z tyłu za mną są dosyć grubo. I zobaczymy, no. Czekamy, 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 czekamy. Pogoda się piękna zrobiła. Ogólnie przerzuciłem lewą wędkę, miałem szarpnięcie na niej. Takie dosyć mocne, ale nic się nie haczyło. To też mógł być taki mocniejszy liner. Także przerzut, P W A wleciało i teraz te dwie zostawię jeszcze. Mówię, pewnie zostaną, jeżeli nic nie weźmie przez noc na te dwie, to wtedy dopiero będę kombinował dalej. Na lewej przerzut poszedł, P W A w wodzie. I zobaczymy, czy coś się uda wywalczyć. No jest sumik. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać. Wielki. Wielki, wielki, wielki. Ja pierdzielę. Jest wielki. Piękny marmur. Przeogromny. A, chłopie, nie gryź mnie. Nie dam rady, czekam. Dam go radę podnieść jakkolwiek. Co ty? Przeogromna ryba. Mam nadzieję, że coś widać. Ale nie uciekaj, chłopie.
Będzie widać, bo fajnie by było. Szkoda, że nie dam rady go podnieść. Jest przeogromny. Jest gitara. Nowe angielskie P B. Suma siedemdziesiąt osiem poundów. siedemdziesiąt osiem poundów w kilogramach trzydzieści pięć, trzydzieści pięć kilo. trzy poundy sling waży. A, także jest godzina druga dwadzieścia trzy. Pobiłem angielski pobiłem angielski rekord suma mojego. Na skali pokazało się siedemdziesiąt pięć poundów. Jestem kompletnie wywalony. Jest normalnie ręka mnie boli, zmęczony. Zostawiłem tylko jedną wędkę w wodzie teraz, bo, bo mi splątało wszystko, ale już rozplątałem. Mam zdjęte huklinki, dwie wędki o namiot oparty, jedną tylko wrzuciłem bez niczego, z pojedynczą kulką przed siebie, żeby coś było w wodzie. Mam nadzieję, że nic się nie złapie, bo jestem naprawdę wywalony. Liczę na dobry sen teraz, żeby się wyspać, bo to jest początek mojej tej zasiadki czterdziestoośmiogodzinnej i się nie spodziewałem w ogóle takiego obrotu sprawy. Jest, a jest wielki pająk w namiocie, to na pewno wiem. Będę musiał go zaraz trafić, niepotrzebny. Ale tak, czyli udało się złapać coś. Nie wierzyłem, że to są takie ryby, ale to zawsze mówią w tych sklepach, jak tam właściciela sto poundów na pewno pływa, siedemdziesiąt pięć na pewno pływa. Jest zważone, mam zdjęcia. Nie udało mi się go podnieść, żeby zrobić jakiekolwiek ujęcie, zdjęcie, coś tam się nagrało, mam nadzieję, że będzie coś widać. O ty kurwa. Czekaj, to mnie tutaj zaraz zaatakuje tarantula. Machnę mu iPhone'em w pysk, to się nauczy. Nie? Poszedł? Chyba ja. Bo jedno mokre zostało. No, także tak wyszło. Jest git. Ogólnie jest git. Jestem zadowolony. Teraz biorę się za spanie, prześpię się trochę. I będziemy walczyć dalej z tymi rybami. Chciałbym karpia. Bardzo się nastawiam na karpia, ale jak zawsze duży sum też jest spoko, nie? Siemanko, jest już godzina, jest po dziewiątej. Wstałem. Trochę odpocząłem po tej nocnej przygodzie. Także teraz robię coś na słodko. Biorę się za robienie zestawów. Zestawy standardowe.
Czyli przelot tutaj na longshankach. Biorę tutaj flosa, zakładam, zakładam jakąś słodką kuleczkę. Poleci to do wody. Teraz jest misja karp na całego. Suma już teraz mam, stąd nawet się nie spodziewałem, że tutaj nikt nic nie wspomina o tych sumach, tylko tam raz mi w sklepie powiedział, że są suma, to nawet tak nie, nie, nie złapałem, o co mu chodziło za bardzo. To są duże sumy, ale są na pewno. Zrobiło się dosyć zimno. Mam dwie bluzy ubrane. Jeszcze mam kurtkę w razie czego. Także biorę, biorę się tutaj za zestawy. I miejmy nadzieję, że karp się na coś słodkiego skusi. O, czy tak, tak w dzień jakbym takiego suma złapał, bym się bardziej cieszył, bo by można było to ładnie ograć. Szkoda, że tutaj nie ma nikogo na stawie, kto by mógł mi pomóc, bo ten ziomeczek obok nawet go nie widać. Nawet nie przyszedł pogadać nic, także no zostałem sam sobie w nocy, także nic. Robię zestaw, przerzucam i miejmy nadzieję na karpia. Trzeba nabrać trochę sił. Będzie jajeczniczka z bekonem na grubo. Albo grubo, albo wcale. Wędki w wodzie już są z około czterech godzin i się nic nie dzieje, ale u nikogo nic się nie dzieje, także. Jedna na słodko, druga na mięsno. Wędeczki. Jajeczka świeżutkie, jakieś takie z Tesco. Aż jestem pod wrażeniem. Takie białe. Ale stampy mają, także. Dobra, mam rozplątane tym razem. O Jezu. Tym razem zmoczę to trochę, żeby się nie plątyło. Czyli jest ziela. Dosyć dużo. Biorę się za przerzucanie prawą u. Prawa wędka. Będziemy szukali spota może tutaj całkiem blisko brzegu. Przy margin. Technika na Łukasza. Margin zawsze mi się sprawdza, to może... Kurde, nie dam tego spuścić. Spuścić! Także zobaczymy. Będę robił bałwanka. Będzie taki bałwaneczek na jasno, żeby ten karp w tym zielsku miał, miał szansę zobaczyć sobie.
Zrobimy to tak. Ciężarek jest siedemdziesiąt jeden gramów. Jest zrobione tak, że delikatne, delikatne szarpnięcie i spada, się przesuwa wzdłuż. Dlatego zakładam go na pierwsze, na pierwsze oczko krętlika. Nie wpychamy całego, bo wtedy to nie ma szansy się wypiąć i pójść sobie do tyłu. Wtedy działa jak odbijak dla tego haka. Więc to nie ma sensu. Taki mój advice. Delikatnie tylko nosi. Delikatnie opada. Tak będzie w P W A, czyli wyprze to. Będzie git. Cyk, cyk, cyk. Czyli tak, teraz to w proszek wysuszyć. Dawać procha. Tak oto secik. O się tak narobiło. Jest gotowe do P W A. Dziureczki. I takie P W A będzie w wodzie. Piękny karpik, bardzo żywy. Taki wariacik. <laughs> Hej, hej, hej. Taki wariacik. Będziemy go ważyć szybko. Szybkie zbliżenie do wagi. Na poundy. trzydzieści cztery czternaście. piętnaście osiemset. Wypuszczamy kolegę. Sling na czysto. Jest trochę bardziej mokry jak wcześniej. cztery trzynaście. cztery trzynaście na kilogramy. dwa sto siedemdziesiąt pięć. Jest git. Uff. Mamy to. Mamy komplecik. Nie wiem, jak będzie dobrze widać, ale bardzo jest zielska, tak jak przypuszczałem. Pop-upik z tą osiemnastomilimetrową chyba to była kulka z witaminą, a to jest stala jela. Kuleczki teamowe. I zapracowało karpiem trzydzieści poundów. Także jest gitarka. Biorę się za przezbrojenie. Założę znowu taki sam zestaw z P W A bagiem i lecimy.
Ale powiem wam, po tych sumach to uciągnięcie trzydziestopoundowego karpia to jest nic, nie? Normalnie to ja myślałem, że on ma, nie wiem, dwadzieścia poundów. Ale dopiero jak się pokazał, to był grubasek. Dobra, biorę się za, za przezbrajanie tego, sprawdzenie haczyka. A dobra, ostry jest, to się wbija. I, le-, i będę leciał dalej z tematem. Tak ten zestaw wygląda po przezbrojeniu. Taki duży bałwanek. Malutki haczyk, to jest tylko szóstka. Ale w pięcie był piękny. Tak samo ładnie się wypiął, już tutaj w tym go wypiąłem. Także takie zestawiki produkują fajne fyszy. Jestem, jestem mega zadowolony. Powiem wam, że trzydzieści poundów na rozpoczęcie sezonu. Nie mogło być lepiej. Jest godzina. Już wam mówię, już wam mówię. Jest godzina zero zero trzy trzy. Czyli jest gitarka. Zaraz sobie zgram zdjęcie. Wędka w wodzie. Dokładnie tak samo zrobiłem. Ten sam zestaw. Czyli miejmy nadzieję, że to działa. Ta sama miejscówka mniej więcej tak samo. I miejmy nadzieję, że to się wszystko tak ułoży. Fajnie, bo podoba mi się. Lepiej tego nie mogłem. Wiedziałem, że coś w nocy wyjdzie, ale nie wiedziałem, że aż tak grubo. Myślałem, na... Jak walczyłem, to taka dwudziestka się wydawała. Ale to wszystko przez te sumy, bo ostatnio tych sumów łapałem odjazdy takie szalone, że walka pięćdziesiąt minut, czterdzieści pięć, czy ile tam było z tymi sumami. A tutaj taka niespodzianka, karpiszon. I to taki fajny. No, jest git. Tak kurde, ten urlop to jest normalnie magia. Chyba to już będzie taka religia, że co roku będę. Początek maja, urlop zabukowany. I wtedy będę uderzał na te takie mało dostępne łowiska, bo na weekendach tutaj się dostać to jest o Jezu. Nawet teraz jest, jedno stanowisko jest wolne, także. No i mamy godzinę ósmą, ósmą rano, ósma czternaście. Zameldował się w nocy karpik. Teraz miałem branie, ale puste. Coś pociągnęło. Mówię, a dobra, zacinam. Cyk do góry, nic nie ma. Także to było jedno branie. Jeszcze trochę się zwijam, teraz już się wszystko suszy.
I będę leciał do domu na chwilę, wykąpać się, wyprać ciuszki i będę leciał na kolejne łowisko. Tam już będzie bardziej chill out. Tam jest tylko karpie są. Największy około trzydziestu sześciu osiem poundów. Już raz go miałem. Franki, także zobaczymy. Tutaj jest, jest super, podoba mi się to łowisko. Jest ciężko się dostać, ale na pewno tutaj wrócę. To jeszcze angielskie pięćdziesiąt poundów tutaj pływa, także jest szansa.
Teraz ta mniej przyjemna część, spakowanie, ale wszystko luzem leci do wana. I bo za parę godzin będziemy na kolejnym łowisku. Trochę śmieci, monsterek, Titanic w środku. Wszystko suche, także jest gitara.